Niewiele brakowało, a Ewa Chodakowska straciłaby cały dobytek życia. Pożar był już blisko naszego domu. Ewa Chodakowska swoje życie dzieli między dwa kraje. W ostatnich dniach w Grecji dochodzi do dramatycznych pożarów. Strażacy walczą, by opanować tę sytuację, niestety nie zawsze jednak im się udaje. Wiele rodzin straciło już dach nad głową. Chwilę grozy przeżyła też Ewa Chodakowska, która wyznała, że pożar był blisko jej domu. Ewa Chodakowska to jedna z najbardziej popularnych trenerek w Polsce. Przez lata jej plany treningowe i diety zmieniły życie wielu Polkom i Polakom. Dzięki swoim treningom nagrywanym na płyty DVD zyskała ogólnopolską sławę. Ponadto prężnie działa również na polu biznesowym i w mediach społecznościowych. Prywatnie jest żoną Greka, Lefterisa Kavoukisa. Swoje życie dzieli między dwa kraje. Trenerka jest świadkiem ogromnych pożarów, które trawią Grecję. Ewa Chodakowska o pożarach w Grecji. Było o włos od tragedii. Grecja co roku walczy z pożarami, jednak tego lata są one wyjątkowo intensywne. W rozmowie z Plotkiem opowiedziała, jak wygląda teraz sytuacja w Grecji i wyznała, że pożar był blisko jej domu. Niecały tydzień temu pożar był już blisko naszego domu. Nasi znajomi stracili dach nad głową. Wspieramy ich i inne rodziny, które dotknęła ta tragedia. Pożary latem w Grecji niestety się zdarzają. W tym roku ich skala jest większa niż w poprzednich latach, powiedziała Plotkowi.